Ksiądz powiedział bardzo ważną rzecz, że wiele z tych osób pracuje, że wyjeżdża do pracy. Właśnie jest taki stereotyp osoby bezdomnej, która zazwyczaj jest gdzieś pod marketem, wyciąga rękę po pieniądze, które zazwyczaj przeznacza na alkohol i nie pracuje. Jaki jest procent osób, które pracują tutaj wśród tych osób bezdomnych, które korzystają z tych ośrodków Barki?
Znaczy tutaj zasadą jest to, że 100. To znaczy, że każdy człowiek ma jakieś obowiązki. Jedni mają je jakby na terenie obiektu, a inni mają je jako pracę zawodową, bo też są ludzie w różnym wieku i w różnym jakby stopniu zdrowia.
Mhm.
Natomiast no, filozofią jest to nawet założyciele Barki, czyli Tomek Basia Sadowscy, oni troszkę odwrócili tą zasadę świętego Benedykta. Ta zasada brzmi: módl się i pracuj, na pracuj i módl się, czyli praca jako taki podstawowy czynnik każdego dnia, że człowiek, który się rano budzi i nie wie, po co się budzi, no, wchodzi w jakąś przestrzeń, no nie wiem, smutku i bycia niepotrzebnym i wielu, wielu pokus, które mogą go niszczyć.
Bardzo proszę, aby ksiądz się przedstawił i powiedział, ile ma lat.
Ksiądz Józef Krawiec, lat 57.
Mhm. Spotykamy się w tak zwanej kaczorowni, czyli w miejscu, gdzie osoby ubogie, gdzie osoby bezdomne znajdują schronienie. Czy ksiądz mógłby powiedzieć w kilku słowach, jaką rolę pełni to miejsce właśnie w życiu tych ludzi?
Mhm. Znaczy takie małe, bym powiedział, sprostowanie na dzień dobry. To jest tak, że ludzie, którzy potrzebują pomocy, znajdują tą pomoc tutaj ze strony tych, którzy kiedyś byli ubodzy, czyli mieszkańców, którzy tu mieszkają już troszkę czasu, troszkę to znaczy kilka lat, i no, uczynili to miejsce takim trochę swoim domem. No i tak naprawdę to na takiej bazie samopomocy to działa, to znaczy, że osoby, które kiedyś były bezdomne, mają tutaj swój dom na dłużej, na krócej. No i często tak jest, że gdzieś tam wyjeżdżamy, to oni mówią, no to wracamy do domu.
No i oni próbują stworzyć warunki przyjęcia dla tych, którzy tej pomocy potrzebują na dzisiaj, na miarę możliwości naszych, bo na przykład nie mamy tutaj personelu jakoś fachowego, a więc nie jesteśmy w stanie na przykład przyjmować osób, które mają jakieś poważne schorzenia, czy psychiczne, czy takie fizyczne, ale takiego przeciętnego człowieka, który chce coś z sobą zrobić, chce uporządkować swoje życie, to po prostu przyjmujemy.
Mhm.
A w sobie przyjmujemy mieści się to, że generalnie rzecz biorąc osoby, które kiedyś były bezdomne, przyjmują tych ludzi, ponieważ ja na co dzień przez sporo godzin jestem w więzieniu, więc siłą rzeczy akcja tu się toczy głównie rękami, ustami, nogami tych, którzy tu mieszkają.
Ile mniej więcej osób przybywa tutaj? Można to powiedzieć, że sezonowo, bo jak byłem w przytulisku, to słyszałem taką informację, że właśnie wtedy, kiedy jest zimno, tych osób jest więcej, a kiedy jest ciepło, jest mniej.
Znaczy jest tak, że my mamy taki, powiedzmy, stały zasób miejsc, jesteśmy w 4 lokalizacjach. No i w każdej z tych lokalizacji mamy określoną ilość miejsc. To daje taką sumę mniej więcej około 80 chyba kilku miejsc. A dodatkowo jeszcze w zimie otwieramy schronisko zimowe, które jest też w szczycie do 20 miejsc, może 18. Więc tak naprawdę oscylujemy pomiędzy 80 a 100 wtedy, kiedy jesteśmy jakby napełnieni. Natomiast wtedy, kiedy mamy jakieś wolne miejsca, no to wtedy odpowiednio mniej.
Mhm. Tylko mężczyźni są tutaj, tak? Rozumiem?
Znaczy jest tak, że <laughs> mamy kilka pań, ale w dwóch miejscach starszych, bo każdy dom ma taką swoją, że tak powiem, jakby strukturę i cele. Na przykład no tutaj w tym domu jest sporo osób młodych, które dojeżdżają do roboty, do pracy. Natomiast mamy też takie dwa domy dla osób takich trochę starszych, podchorowanych. No i tam też są panie, które no powiedzmy mają już jakąś tam odpowiednią ilość lat i jakoś tam się wkomponowują w całość. My na początku przyjmowaliśmy też nawet matki z dziećmi, ale od pewnego momentu no, jesteśmy troszkę, powiedziałbym, za słabi, żeby sprostać zadaniu, żeby pomóc tym osobom.
Czyli głównie mężczyźni.
Głównie mężczyźni, tak, to jest absolutna dominacja.
Mhm.
Mamy w tej chwili chyba 4 panie na tą ogólnie liczbę no, prawie 100 ludzi.
Jak wygląda dzień w takim miejscu?
To zależy od tego, który to jest dom, nie? Bo jak to jest ten dom dla tych osób starszych, no to wtedy jest tak, że wtedy jakby oni są generalnie prawie, że wszyscy na miejscu cały dzień i to się jakby toczy wokół takiej samoobsługi, że ogarniają tematy związane z funkcjonowaniem danego domu, czyli żeby było ciepło, żeby nie było głodno, żeby było czysto.
Plus sprawy lekarskie, no to zajmuje też sporo czasu. Natomiast w takim domu jak tutaj jesteśmy teraz, to jest tak, że sporo osób rano wyjeżdża do pracy, czy w południe wyjeżdża do pracy. Jedni na rowerach, inni powiedzmy, no co niektórzy rzadko, ale już też samochodami. No a część ludzi jest na miejscu i wykonuje jakieś takie prace związane czy z remontami, czy z funkcjonowaniem tych domów. To jest tak, że my o 7:30 zawsze mamy tak zwaną odprawę i wtedy lider domu, bo każdy dom ma swojego lidera, no, rozdziela funkcje, zadania na dany dzień.
Mhm.
No później jest tak, że w międzyczasie mamy kawę, obiad, znowu kawę i kolację. Wieczorem mamy wspólną modlitwę, gdzie łączymy się z wszystkimi domami. Wtedy też mamy taki przepływ informacji, co tam słychać w poszczególnych domach i wtedy to już jest koniec dnia.
Czy warunkiem pobytu jest na przykład wiara, czy religia tutaj ma jakieś znaczenie?
Znaczy mamy taką jedną wspólnotę dla 12 osób, która składa się z ludzi, którzy są, no deklarując do nas, przychodzą jako osoby, które nie palą papierosów i są wierzące i one wtedy codziennie się gromadzą na różańcu też tutaj. Natomiast nie mamy takiego, że tak powiem, zapytania przy wejściu. Warunkiem podstawowym jest życie w trzeźwości. Natomiast no, wiara nie jest warunkiem koniecznym, no bo też byłoby to dziwne trochę. No, z punktu widzenia mnie, czyli człowieka, który wierzy, zawsze człowiek, który ma z tym problem, no, jest okaleczony o pewną relację, czyli o pewien brak. Natomiast no, do nas przychodzą ludzie, którzy mają wiele braków, wiele potrzeb i to jest jeden z nich. A czy oni uzyskają jakieś zaufanie do Pana Boga i zechcą mu tak zaufać, to już jest sprawa indywidualna każdego człowieka.
Pytam dlatego, że osoby bezdomne dzisiaj pochodzą z różnych środowisk, z różnych wyznań, tak? Są też ateiści i stąd właśnie moje pytanie.
Mhm.
Ksiądz powiedział bardzo ważną rzecz, że wiele z tych osób pracuje, że wyjeżdża do pracy. Właśnie jest taki stereotyp osoby bezdomnej, która zazwyczaj jest gdzieś pod marketem, wyciąga rękę po pieniądze, które zazwyczaj przeznacza na alkohol i nie pracuje. Jaki jest procent osób, które pracują tutaj wśród tych osób bezdomnych, które korzystają z tych ośrodków Barki?
Znaczy, no tutaj <laughs> zasadą jest to, że 100. To znaczy, że każdy człowiek ma jakieś obowiązki. Jedni mają je jakby na terenie obiektu, a inni mają je jako pracę zawodową, bo też są ludzie w różnym wieku i w różnym jakby stopniu zdrowia.
Mhm.
Natomiast no, filozofią jest to nawet założyciele Barki, czyli Tomek Basia Sadowscy, oni troszkę odwrócili tą zasadę świętego Benedykta. Ta zasada brzmi: módl się i pracuj, na pracuj i módl się, czyli praca jako taki podstawowy czynnik każdego dnia, że człowiek, który się rano Budzi i nie wie, po co się budzi, no wchodzi w jakąś przestrzeń, no nie wiem, smutku, bycia niepotrzebny i wielu, wielu pokus, które mogą go niszczyć. Natomiast no tu bardzo chcemy, żeby prawdą było to, że ten człowiek czuje się potrzebny i dlatego też szukamy takich zajęć, w których ten człowiek by się mógł dobrze jakoś też realizować, żeby też miał satysfakcję z tego, co robi. Ale taką filozofią jest to, że ktoś, kto, no kiedyś święty Paweł napisał, kto nie chce pracować, niech też nie je. Natomiast jeśli chodzi o procent w ogóle osób, no, które ten obraz albo podtrzymują, albo go niszczą, no to kiedyś mieliśmy taki kontakt z taką wspólnotą z Cieszyna. Oni akurat no, mają kontakt chyba z Uniwersytetem Śląskim i oni badali jakby populację, słowo nieładne, osób bezdomnych i im wyszło, że około 20% ludzi bezdomnych jest zainteresowanych wyjściem z tego stanu, czyli generalnie rzecz biorąc, jeśli bierzemy powiedzmy 100% osób, które no, w tym obrazie się mieszczą, tego człowieka, który wyciąga rękę, no to z tego obrazu 20% chce się wyłamać i wejść w układ, no bo ja tak sobie uświadamiam, na przykład ja w ogóle nie używam alkoholu, ale sobie myślę, że dla faceta nieużywanie alkoholu w ogóle, powiedzmy nawet jednego browara na miesiąc, no to jest wysiłek, to jest coś trudnego, tak mi się wydaje i dlatego no, niewielu ludzi jest w stanie temu zadaniu sprostać. Nawet ktoś, kto nigdy w życiu o bezdomność się nie ocierał, to takie wyrzeczenie typu na przykład przez miesiąc, dwa nawet jednego browara, to myślę, że to jest spory wysiłek. Natomiast no, tu osoby przychodzące się na to decydują, <laughs> że w ogóle nie, więc to jest takie trudne i dlatego też no, ta grupa ludzi nie jest taka bardzo, bardzo liczna.
Ksiądz również chodzi z posługą, z pomocą do zakładu karnego i wśród osób, które są osadzone, również znajdują się osoby, które są dotknięte bezdomnością. Co się dzieje z taką osobą, która opuszcza właśnie zakład karny i jakie ona ma szanse na to, żeby znaleźć się w tych 20%?
No myślę, że ma spore, to znaczy, że co jest trudnością? Trudnością jest tak zwane środowisko, czyli każdy z nas ma takie środowisko, gdzie się czuje w miarę bezpieczny. I najczęściej no, to środowisko budujemy przez lata, tak? Spotykamy się ze znajomymi, mówią, o, fajnie Cię widzieć. Natomiast no, dla człowieka, który jest uwięziony, zwłaszcza jak jest w warunkach recydywy, to środowisko najczęściej jest takie degradujące, czyli niszczące. Czyli jak on ucieszy się, że zobaczy tych ludzi, to No to najczęściej, powiedzmy, to zaczyna się znowu proces toczenia się w dół. Natomiast proces odzyskania zaufania jest procesem długotrwałym i myślę, że to jest chyba najtrudniejsze, że ktoś, kto chce naprawdę się zmienić, no przez pewien etap czasu może być z tym trochę sam i wtedy powstaje problem. Bo tak normalnie jest tak, że będąc w zakładzie karnym, powiedzmy, no jest taki pion, który jest w dziale penitencjarnym, który jest odpowiedzialny za tak zwaną pomoc postpenitencjarną, czyli oni nawiązują kontakt z macierzystą opieką społeczną, która najczęściej wskazuje jakieś miejsce, gdzie ten człowiek się ma udać, to najczęściej jest jakieś schronisko. To też troszkę wynika z rejonizacji i tak dalej. No i to jest taki punkt startu, no, który najczęściej na początku jest bardzo dyskomfortowy, ale jak człowiek ma samozaparcie, wie czego chce, no to pewno jest w stanie temu sprostać. Natomiast no, myślę, że pokusą każdego dnia jest to, że tam są moi kumple i mogę wrócić i będzie fajnie, nie? I to jest chyba takie trudne. Myślę, że dla każdego z nas odpowiedź na pytanie, czy widzisz ten moment w swoim życiu takiej radykalnej zmiany w swojej postawie, to jest taki moment trudny do zobaczenia, więc myślę, że to tak by trzeba widzieć.
Mhm. Tutaj do Barki trafiają osoby tylko z województwa opolskiego, czy z całej Polski?
Mamy z całej Polski, a nawet nie tylko z Polski. Jest z nami chłopak z Ukrainy. No jeśli chodzi o takie inne nacje, to chyba za bardzo nie pamiętam. Myślę, że no, na pewno był jeszcze jeden co najmniej z Ukrainy. No przez okres czasu też żeśmy mieli, no w sumie niewiele, bo tylko dwóch gości z tych takich, jak była ta akcja wiosenna, przyjmowania uciekinierów wojennych. No a tak poza tym to no generalnie Polska, bym powiedział.
Mhm. Ja niedawno byłem na Ukrainie z pomocą humanitarną i tam faktycznie liczba osób, które są dotknięte bezdomnością, rośnie, ponieważ te budynki, <clears throat> szczególnie tam, gdzie są działania wojenne, no, są zniszczone. Wielu z Ukraińców uzyskało pomoc tutaj na terenie naszego kraju. Ale ta moja wizyta też między innymi spotkała się z taką negatywną oceną wielu odbiorców, że właśnie tu na miejscu jest wiele do zrobienia, a Polacy jeżdżą za wschodnią granicę i pomagają Ukraińcom. Czy w relacjach pomiędzy właśnie bezdomnymi z Polski, a z Ukrainy, czy widać jakieś takie właśnie animozje, jakieś nieporozumienia, czy jakieś pretensje do tego, że dlaczego on jest tu, a nie jest tam?
Słyszałem takie zdanie niedawno, Że wystarczy 4 minuty rozmowy z kimś takiej, że patrzysz człowiekowi prosto w oczy i wtedy zaczyna się zmieniać pewien stereotyp, bo najprościej jest jakby oceniać sytuację, będąc zupełnie poza tą sytuacją. Jak się spotyka człowieka, to wtedy ta perspektywa się radykalnie zmienia, więc na przykład u nas jest tak, że to, że jest chłopak, który jest z Ukrainy, to w tym momencie jego pochodzenie nie ma zupełnie żadnego znaczenia w relacjach. W relacjach jest istotne to, jak ten człowiek się zachowuje, nie? I dlatego powiedzmy, no, to zwykle tak jest, że kogoś się bardziej, kogoś się mniej lubi, ale jakby punktem wyjścia jest zejście do poziomu już pewnej interakcji.
Tak.
Że być tylko arbitrem, który powiedzmy ocenia pewne zjawiska, no to myślę, że w każdej grupie społecznej, w każdej populacji narodowej będą ludzie, którzy są rewelacyjni, będą tacy, którzy powiedzmy no, niszczą dobry wizerunek. To w każdej grupie społecznej, no myślę, że jeśli chodzi o obraz nas, Polaków w różnych częściach świata, to też jest różne, w zależności od tego, kto tam się pojawił, nie? Czy jesteśmy uważani za złodziei albo za bardzo dobrych fachowców, to zależy od tego, kto kogo spotkał. Tak mi się wydaje, że to tak działa.
Tak, odchodząc już od tematu bezdomności, a wchodząc w takie prywatną sferę księdza, jak to się stało, że ksiądz właśnie tutaj trafił i się zajmuje osobami bezdomnymi i pracuje w więzieniu, a nie jest na przykład gdzieś na parafii, gdzieś w jakiejś miejscowości? Jak to się w ogóle wydarzyło?
Znaczy takie etapy <laughs> po drodze to były takie, że w początku mojego kapłaństwa stało się tak, że się otworzyły troszkę jakby więzienia dla ludzi świeckich i wtedy mój proboszcz zaproponował mi, żebym z grupą młodzieży zaczął chodzić do więźniów. No i to się tak od tego zaczęło, a później, kiedy mi się skończyła posługa wikarego w tej parafii, no to biskup mi zaproponował, żebym nie zechciał być kapelanem w dwóch zakładach karnych w Strzelcach Opolskich. No, że kiedyś biskupowi ślubowałem posłuszeństwo, no więc wszedłem w to. No i takim chyba odkryciem dla mnie życiowym było właśnie słowo bezdomność, bo w mojej wiosce nie było osób bezdomnych. I spotykanie ludzi, którzy wychodzą na wolność, no a ja z nimi spędziłem już te 4 minuty i więcej, no sprawiło, że mi się z tym strasznie ciężko żyło, że ja wiem, że ten ktoś wychodzi, to był trudny czas w Polsce, to było początek lat, połowa lat 90., gdzie sporo zakładów pracy bankrutowało. No i wtedy jakoś no, trudno mi było z tym żyć, że tu mówię o tym, że Pan Bóg się troszczy o człowieka, a z kolei powiedzmy, myślę, że ten system pomocowy wtedy też był dużo słabszy w Polsce.
No i wtedy szukałem jakiegoś wyjścia z tej sytuacji i spotkanie Basi Tomka Sadowskich z tym ich autentyzmem takim, bo oni zamieszkali wraz ze swoimi córkami, nawiasem mówiąc, osobami bezdomnymi, a byli psychologami z wykształcenia, w takich bardzo skromnych warunkach, to dla mnie było takie bardzo wiarygodne i wtedy, mając też doświadczenie takie jeszcze z czasów kluczborskich, takich wspólnot, które pomagają osobom niepełnosprawnym, no to jakby z tego połączenia się narodziła ta myśl pod tytułem Barka.
I tak trwa do dzisiaj.
I tak trwa do dzisiaj.
Ile to jest lat?
No w tym roku 25.
Czy jest tutaj ktoś z takim samym stażem z osób, które tu mieszkają, czy nie?
No z takim samym nie, ale są osoby, które są ponad 20 lat, z bardzo różnym, tak jakby poziomem aktywności, bo czasami jest tak, że ktoś, powiedzmy na przykład ten, który jest najdłużej u nas, chyba 23 lata, a może bo chyba 24 nawet, to jest człowiek, który jest takim jakby z natury samotnikiem, czy on jakby no, wykonuje swoje czynności, po czym kocha lądować w swoim własnym pokoju na koniec pracy, bo mamy taki układ pokojów jedno-dwuosobowych. Natomiast są takie osoby, które są no, ładnych parę lat, po kilkanaście, no i które też, że tak powiem, są takie aktywne i znane, ale tak, żeby ktoś był nieprzerwanie, no są też osoby, które na przykład są lat kilkanaście z jakąś tam pauzą, nie? Bo na przykład no, w pewnym momencie mieli upadek, u nas jest tak, że jak ktoś się napije, to może wrócić, ale po skończonej terapii, więc tak to wygląda.
Poruszyliśmy taki temat, że <clears throat> osoba, która staje się osobą bezdomną, zazwyczaj się to dzieje w wyniku utraty relacji z bliskimi, że jest ten krótki ląd, tak? Mówiliśmy na ten temat.
Tak.
A czy jest jeszcze jakiś taki element, na który ludzie, którzy mogą być bezdomnymi, bo to może spotkać bardzo wiele osób, które mają problemy na przykład z uzależnieniem. Czy jest taki element, który można poprawić w swoim życiu i po prostu cieszyć się dalej właśnie relacjami z rodziną i pracą i takim życiem, jakie do tej pory mieli?
Z taką siostrą zakonu, która spędziła sporo czasu w Stanach, rozmawiałem niedawno. I ona mi powiedziała, że w polskiej szkole brakuje jej takiego przedmiotu, który się nazywa umiejętność krytycznego myślenia. I chodzi o to, że wydaje mi się, że to się bardzo mocno wpasowywuje w coś takiego, co też kiedyś zmierzył taki protestancki kaznodzieja, Josh McDowell, który powiedział, że on ocenia, że w świecie 20% ludzi ma przekonania, a reszta to są ludzie, którzy swoje decyzje podejmują w wyniku tego, że wszyscy tak robią, każdy tak robi, bo tak się dzisiaj robi.
Wydaje mi się, że jeśli człowiek nauczy się rozwiązywać swoje problemy życiowe na takiej zasadzie, to jest mój problem i teraz powiedzmy, jakie są argumenty za tym, żebym tak zrobił, jakie są argumenty za tym, żebym tak zrobił, podejmuję decyzję, no to wtedy człowiek zaczyna żyć racjonalnie. Myślę, że najwięcej emocji, najwięcej z błędnych decyzji podejmujemy w emocjach. No, z mojego punktu widzenia to mistrzem towarzystwa wtedy jest diabeł, który wtedy chce spalić wszelkie relacje i on w tym momencie no, niszczy te relacje. No i dlatego też mi się wydaje, że to właśnie tak jest, że jakbym mógł komukolwiek coś radzić, to nie działa nigdy w emocjach. To tak trochę jest taka historia z pisaniem listu, nie? Że jak piszesz list, jesteś wściekły, no dzisiaj się nie piszę listów, może SMS-y, MMS-y, maile, no to nie wysyłaj tego od razu. Jutro przyjdą inne myśli, pojutrze, za tydzień to pewno totalnie zmienisz kształt tego listu, więc chyba wydaje mi się, że mniej emocji, a więcej rozumu, tak bym powiedział.
Inna refleksja, tak? Uprzejmie dziękuję księdzu za wypowiedź. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Na imię mam Krzysiek, 56 lat. Przyjechałem z Holandii, z Rotterdamu konkretnie. Dzięki liderowi Piotrusiowi, który mnie przyjął, pomógł mi z wyjazdem z Holandii do Barki, w której tutaj jestem już 6 miesięcy. Pracę to na budowie. No to, co sobie trzeba zrobić, jest wykonywane. Wcześniej są odprawy z liderem, podział prac. No też byłem w Holandii, będąc, to popadłem w alkoholizm, piłem. No i lider z Barki, która się mieści tam w Rotterdamie, w Utrechcie, pomógł mi tam spotkania. No z wyjazdem tutaj do Barki, nie?